Siema Zdzichu. Siema Rychu. Bob budowniczy zawsze da radę, Bob budowniczy nie jest sam, tralalala tralalala. Klocek po klocku, zaraz spotkamy się w Wąchocku. Gwizdu gwizd, spotkajmy się na dole. Po co? Po co to się nogi pocą? Uwaga, mucha lata. Stać milicja. Zwariowałeś, nie ma już milicji, jest policja, głupku. Naprawdę? A weszliśmy już do Unii czy nie? Nie chce mi się z tobą gadać, lepiej mi pomóż. O nie. Palancie, ten zestaw klocków Lego kupiłem wczoraj na Allegro. Moim zdaniem lepsza jest Biedronka. Kupiłem tam śledzie w puszce. Żal mi tego człowieka. Po co ja się z nim zadaję? Mam nową pracę. Dowożę klocki Lego dla takich ludzi jak ty. Widzisz, ile ich mam? Ale fajnie. O nie, mój nowy klocek. Ty palancie. Dostałeś nowe klocki i myślisz, że możesz z nimi robić, co ci się podoba? Śrumi gumi lilila, łap tego klocka. Łap. Łap. Tu są jakieś hieroglify. Jak przejdę pod drabiną, będę miał pecha.
Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi.
Rychu, weź mi podaj tą płytkę. Dobra Stachu, trzymaj tę płytkę i się zamknij. Ty fajtłapo, nie potrafisz nic złapać. Zapominałeś, że musimy to skończyć, zanim zaczną się teletubisie? Ojojoj, rzeczywiście. Ale fajnie, miotła Baba Jagi. Kogo podwieźć? Weź podwieź tę moją deseczkę, to był żart. Za karę wbijasz gwoździe. Stuk stuk, uciekam, to jest straszne. Stąd widzę panią Gienię. Złaź z mojej drabiny, frajerze. Albo lepiej weź tę płytkę i jej nie roztrzaskaj. Ona się nie rusza. Masz jakiegoś pomysła? Daj mi tę płytkę, soczek bananowy z Tesco rozwiąże wszystkie problemy.
Ta płytka chyba mnie nie lubi. Połóż ją odwrotnie, palancie. Czy ty jesteś taki głupi, czy ci za to płacą? Tak, płacą mi dwa indyjskie rupie dziennie. O, to rzeczywiście działa, te płytki nareszcie się mnie słuchają. Dam ci więcej, to będzie fajniej. Po co my to w ogóle robimy? Nie wiem, ale jest fajnie.
Każdy na początku wierzy, że
Ojojoj, czemu te płytki się rozbijają? Zapłaciłem za nie po jednym chińskim juanie, niedługo zbankrutuję. Może powinniśmy obrabować bank, Doda by na pewno miała. To moja nowa przyjaciółka, dlatego przed chwilą puściłem jej muzyczkę. Aha, to twoja wina, po tym odcinku zapłacisz mi za to. A jaką walutą? Starymi kapciami. To dobrze, bo mam jeszcze kilka w domu. Po co położyłeś tutaj śmietnik? Bo skończyły się słupki, które ci ukradłem. A ja ich szukałem wczoraj minutę, zmarnowałem tyle czasu. Wczoraj ogoliłem się na łyso, fajnie? Fu, co za ohyda, większego brzydala jeszcze nie widziałem, też cię lubię. Co? Nic. Siedzę cały dzień przed telewizorem i oglądam reklamy Tesco. One nigdy się nie skończą. Płytki czy reklamy? I to, i to. Mój wujek miał na imię i to i też miał pecha do płytek, na pewno mniejszego niż my. Nie. Tak. Nie. Mam naszą maszynkę do lodów. Jak za starych czasów.
What's somebody like you doing in a place like this? Say, did you come alone or did you bring all your friends? Say, what's your name? What you drinking? I think I know what you're thinking. Baby, what's your sign? Tell me yours, I tell you.
Ale fajnie, mamy taśmę towarową, którą wynalazł Henry Ford w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Nie towarową, tylko montażową, ale tak w ogóle to weź się zamknij. Tutaj chyba wyskakują lody czekoladowe. Co za prędkość. Bum bum bum. Zatrzymaj to ustrojstwo.
Uczcijmy to minutą ciszy. Sam czci, ja wolę grać w tej operze mydlanej. Srut, srut, srut. To nie opera mydlana, tylko czeski serial dla dzieci. Ale i tak są jaja. Kręciu, kręć, kręciu, kręć. W takim razie po tym odcinku zrywam kontrakt. Ej patrz, skończyły się Lego. W takim razie znowu musimy myśleć coś głupiego, żeby dzieciom się podobało. Mam pomysła. Zbudujemy zamek dla frajerów takich jak my z połama płytek Lego. Budu but budu but budujemy zamek nasz tralalalala. Smaruś sklei wszystkie klocki. Mój lejek do soczku bananowego z Tesco też musi być. Wyszło spoko, tylko czy się tam zmieścimy? Nie bij mnie. W końcu jesteśmy już w Unii, co nie? Ale z nas hardkorzy normalnie Wawel. Dziękuję za obejrzenie mojej pierwszej przeróbki. Tomek D J dwa dwa dwa.